Witam, Tomograf, wydanie osiemnaste, tym razem w H D. W dzisiejszym odcinku będzie ze mną Randall,
Witam.
a ja jestem Konsolite i porozmawiamy sobie o dwóch rzeczach, a mianowicie o Life is Strange, a konkretnie trzecim epizodzie, który ostatnio Randall zakończył, oraz bardzo krótko na temat, no w zasadzie powiedzmy najbardziej kontrowersyjnej gier ostatnich tygodni i miesięcy, czyli Hatred z polskiego studia Destructive Creations. Więc zaczynamy od Life is Strange, czyli jak to jest być nastolatką. Randall, jak ci było?
Rozmawialiśmy już o Life is Strange w jednym z poprzednich odcinków podcastu, a ja również napisałem tekst na, na stronę, gdzie wyraziłem dość takie mieszane uczucia na temat tej, tej produkcji, ponieważ pierwszy odcinek, w który wówczas zagrałem, nie oddaje jeszcze pełni tego, czym, czym ta gra tak naprawdę jest, czego możemy się w niej mniej więcej spodziewać. Ponieważ pierwszy odcinek to jest coś, co, mo- co przypomina w bardzo, bardzo dużym stopniu serial dla nastolatków. Mamy tam skupienie na, na postaciach takich drugoplanowych, to całe życie szkolne, tak, ekspozycję tych postaci, które, które później mniejszą lub większą rolę w życiu głównej bohaterki odegrają. I dlatego wówczas mi aż tak bardzo do gustu nie przypadł ten, ten odcinek. Po prostu jak na pierwszy epizod, jak na pilota, to był po prostu, można powiedzieć, mało zachęcający.
Słabo.
Zazwyczaj, zazwyczaj wiadomo, zazwyczaj piloty to jest takie mocne uderzenie, tak, które, które ma widza przyciągnąć na dłużej. Tymczas, tymczasem akurat w przypadku Life is W przypadku Life is Strange yy, z tym pilotem jest tak, no bardzo spokojny był, tak?
No różnie bywa.
Czyli jak już wspomniałem, przedstawienie postaci pierwszoplanowych i drugoplanowych. Tak gwoli przypomnienia jeszcze powiem mniej więcej o, o co chodzi w Life is Strange. Um, ten serial growy, można powiedzieć, albo serial interaktywny po prostu opowiada mm, żyć, o, o, o życiu nastolatki Max Caulfield, która po pięciu latach nieobecności wraca do swojego rodzinnego miasteczka, w którym będzie studiowała, nie wiem, czy to jest, czy to jest jakiś e, uczelnia, czy, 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 czy liceum, ciężko mi określić, bo, bo gimnazjum, być może też
Coś jak gimnazjum chyba. Przynajmniej z tego co ja grałem, to tak mi się bardziej kojarzyło, że poziom gimnazjum na szkołę.
coś wyżej niż gimnazjum, bo tam chyba bardziej takie nastawione na, na sztukę to jest, tak? Jakiś, nazywa się to Blackwell Academy w każdym razie. I, i no Max wraca i, i troszeczkę w tym mieście się tam pozmieniało od tego czasu, kiedy wyjechała. Musi na nowo się odnajdywać w tym środowisku osób, które znała wcześniej i, i nowych postaci, tak? Więc mamy tutaj takie, takie bardziej formę, formę ekspozycyjną pełni ten odcinek. No i Max odkrywa w sobie taką moc, że może cofać, w bardzo krótkich odcinkach może cofać czas, tak? Czyli może zapobiec wydarzeniom, które nastąpiły w jakimś tam, powiedzmy, krótkim okresie czasu.
No, clue, clue te, tego, tego serialu jest, jest, jest takie, że po prostu Max ma wizję, znaczy wszystko się w ogóle zaczyna od wizji, że do miasteczka, do tego Arcadia Bay zmierza tornado, tak? I wówczas budzi się, budzi się na lekcji i odkrywa sobie właśnie tą zdolność. No i później w, w, w różnych sytuacjach ją wykorzystuje, w bardziej poważnych lub, lub mniej takich trywialnych, bardziej, żeby pomagać swoim tam koleżankom i kolegom. No i na tym się generalnie skupia odcinek, odcinek pierwszy, gdzie, gdzie Max odkrywa te swoje moce, że pomaga właśnie w różnych sytuacjach. Jest jedna taka dość, dość, dość mocna scena, w której, w której zapobiega, więc, więc tutaj mamy takie, takie niezbyt jeszcze, niezbyt jeszcze oddające całość tego zamysłu, który, który twórcy sobie postawili, jeżeli chodzi o Life is Strange. Natomiast kolejne dwa epizody, kolejne dwa epizody, odcinek drugi i odcinek trzeci, to jest zupełnie coś innego już, ponieważ y, y, siła ciężkości zostaje przeniesiona na, na odbudowywanie relacji pomiędzy Max a jej, a jej dawną koleżanką, można powiedzieć przyjaciółką nawet, najlepszą, y, Chloe, tak? I, i oba te odcinki są właśnie takie bardzo skupione na nich. Czyli mamy tutaj poznawanie się na nowo, tak? Yy, rozwiązywanie jakichś problemów Chloe, bo, bo, bo Chloe miała różne wydarzenia tragiczne w swoim życiu w, w tym okresie, kiedy, kiedy Max nie było. Max zabrakło, więc, więc, więc tutaj musiała sobie radzić sama. Znalazła sobie inną przyjaciółkę, która, która również zginęła, która też jest, której zaginięcie również jest jakimś takim, taką wielką tajemnicą tego, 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 tego serialu interaktywnego. Więc, więc tutaj jest bardzo fajnie, bardzo fajnie podoba mi się, że, że odeszli twórcy od tego, tego całego yy, szkolnego życia, tak? I skupili się właśnie na tej takiej, na taki, na takich bardziej uniwersalnych rzeczach, na, na, na przyjaźni pomiędzy tymi dwoma postaciami, yy, poruszając takie wartości jak zaufanie, lojalność czy poświęcenie dla drugiej osoby, co jest dla mnie akurat na tyle uniwersalne, że, że to nie ma akurat znaczenia w tym przypadku, że że mamy do czynienia z, z młodymi dziewczynami, tak? Jeżeli chodzi tutaj o, o, o gracza, tak? Czy to gra, gram ja jako dorosły facet i, i muszę kierować poczynaniami młodej dziewczyny. Akurat wartości, które są poruszane, są na tyle, na tyle ważne dla każdego z nas, że, że tutaj akurat nie ma znaczenia i, i bardzo fajnie mi się to odbudowanie właśnie tych, tych, tych ich e, relacji, te, tego związku bardzo, bardzo mi się podoba. No ale ty, z tego co wiem, to grałeś w dwa pierwsze epizody i mniej więcej wiesz, jak to wygląda tam pod względem fabuły, tak?
No tak, grałem w pierwsze dwa, trzeciego jeszcze nie ruszałem, ponieważ stwierdziłem, że mimo wszystko wolę w całość zagrać, a nie tak czekać, aż będzie jeden, bo to w sumie jakoś w takich dziwnych okresach było, z tego co pamiętam, pierwszy epizod był, nie wiem, z kwartał temu, jakoś tak.
Mhm. Znaczy oni mniej więcej tak W miesięcznych odstępach te epizody publikują, więc, więc nie jest, nie jest aż tak źle. No dobrze, ale, ale wracając, no właśnie, wracając do tego trzeciego epizodu, no jest epizod jest bardzo podobny pod, pod względem budowy do odcinka drugiego, gdzie, gdzie dalszy ciąg mamy tych, tych odbudowywania relacji pomiędzy Chloe i Max, ale kończy się takim dość mocnym akcentem, który no przewartościowuje znowu ten serial.
Kwestia gustu, tak? Ale jak właśnie jest z tym trzecim epizodem?
Jak już wiemy w drugim epizodzie, zresztą ty wiesz w każdym, w każdym razie, w drugim epizodzie pod koniec mamy, mamy do, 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 do zrobienia bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy i w tym jedną taką rzecz, którą no nie spoilując, nie będę tutaj mówił, ale, ale która też może zmienić punkt, znaczy może zmienić sposób patrzenia na, na, ten, na ten serial interaktywny. Natomiast trzeci, trzeci odcinek to już jest no, naprawdę totalna jazda po bandzie i, i naprawdę nie wiem, w jaki sposób twórcy zamierzają dalej tę historię pociągnąć, ponieważ pomimo tego trzęsienia ziemi, takiego w cudzysłowie w finale, mamy jeszcze sytuacje, które następują potem, które totalnie, no tak jak już wspomniałem, przewartościowują niektóre relacje pomiędzy postaciami i, i w ogóle no, no jest, jest mi ciężko w tej chwili się odnieść, naprawdę czekam na, na, na kolejny epizod, a zostało ich już tylko dwa, czyli jesteśmy już grubo po połowie. Jak to twórcy, jak to, jak to się twórcom uda yy, osiągnąć, żeby to jakoś wyprowadzić na, na, na prostą, tak?
Pod warunkiem, że oczywiście to jest plan. Bo może być tak, że to właśnie do tego zmierzają, aby to było takie mega pokręcone do samego końca.
No ja, ja mam nadzieję, że, że jest w tym wszystkim jakiś zamysł, no bo, no bo no, wypadałoby, tak?
Jest metoda w tym szaleństwie.
Jest metoda w tym szaleństwie. Mam nadzieję, że, że, że z tego wszystkiego jakoś, jakoś w sposób sensowny wybrną, bo widać w tym wszystkim, w tej całości tego projektu, już nie tylko w tej głównej linii fabularnej, ale w całości tego otoczenia, tych, tych rzeczy, które możemy zrobić, a nie musimy, tych miejsc, które możemy odwiedzić, tak? Tego, tego, tej eksploracji tego, tego yy, miejsc, w których, których, których się znajdujemy, jest dużo, dużo poukrywanych właśnie takich smaczków, różno takich, takich przesłanek, które, które mogą sugerować, że twórcy mają bardzo, bardzo zdroworozsądkowe podejście i przemyślany sposób, w jaki do tego podejdą.
No właśnie chciałem o to zapytać, bo ogólnie rzecz biorąc pierwszy odcinek to mi się wydawał tak, okej, mają pomysł, ale nie jestem pewien do końca, czy faktycznie to przemyśleli. Przy drugim odcinku już zacząłem się zastanawiać, że chyba jednak mają jakiś główny scenariusz rozpisany, a nie na zasadzie robimy z odcinka na odcinek. Na zasadzie jak się przyjmie, to robimy dalej, jak się nie przyjmie, no to szybko zakończymy po łebkach. I właśnie, jakie jest twoje odczucie, jeżeli chodzi o ten trzeci epizod, że tak mówisz, masz nadzieję, ale tak czujesz, że to już jest mocno narysowane wszystko, tak koncept jest, czy taki jeszcze mogą coś kombinować, tak na zasadzie tych wszystkich teorii fanów, co się pojawiają w internecie.
No to do teorii fanów za chwilę dojdę, będę chciał tutaj krótko dwa słowa o nich powiedzieć, ale zanim jeszcze do tego przejdę, o tym koncepcie, koncepcie ogólnym, No mam nadzieję, no żywię, żywię głębokie nadzieję, że po prostu twórcy mają to wszystko przemyślane, bo, bo wiesz, bardzo łatwo jest powiedzieć, dobra, no mamy tutaj teorię chaosu, prawda? Każdy o, ka- każdy o teorii chaosu słyszał o tych e, słynnych skrzydełkach motyla, które mogą na, na, na drugiej półkuli wywołać trzęsienie, trzęsienie ziemi albo tornado, tak? Tutaj mamy, y, tutaj mamy, twórcy w ogóle nie ukrywają swoich inspiracji znanymi już dziełami, jeżeli chodzi o podróże w czasie i, i właśnie teorię chaosu.
No tak.
Tutaj najsłynniejszym bodajże przypadkiem, niekoniecznie, niekoniecznie dobrym, ale, ale najsłynniejszym chyba przykładem będzie film Efekt Motyla, z którego twórcy czerpią, tak? Między innymi. No i teraz problem z tą teorią chaosu jest taki, że okej, fajnie powiedzieć, że takie małe, drobne wydarzenie, tak? Drobne przesunięcie, drobna zmiana yy, na linii czasowej może doprowadzić do takich konsekwencji, ale cała sztuka polega na tym, żeby po prostu umiejętnie przeprowadzić sekwencję od tego, od tej, od tej zmiany, tak? Drobnej do, do, do tego, do, do tego efektu. Więc mam nadzieję, że tutaj się akurat na tym twórcy nie wyłożą, bo, bo no, no jest to, jest to trudna rzecz, tak? Czyli ja chciałbym teraz zobaczyć po wydarzeniach z odcinka trzeciego, ja bym chciał zobaczyć, yy, czy naprawdę to, co zobaczyłem, to, to, zmiana, którą Max wprowadziła w przeszłości, czy ona ma naprawdę podłoże do tego, żeby, żeby stało się to, co się stało, tak? Więc mam nadzieję, że tutaj yy, mam zaufanie do twórców, jednak jako takie, za chwilę przejdę do teorii fanów, które, które jakby to zaufanie podbudowują we mnie, do twórców, że, że jednak to wszystko jest przemyślane, że to jest zamknięta całość, a, a twórcy wypuszczając kolejne epizody skupiają się na szlifowaniu takich bardziej aspektów technicznych, tak? A nie, a nie, a nie budowaniu fabuły z odcinka na odcinek.
No nie jest to poziom Lost.
No właśnie, mam nadzieję, że to nie jest poziom Lost, ale z Lost bardzo dużo wspólnego ma ten serial. Właśnie tutaj przejdę do tych teorii fanów, które no po każdym odcinku warto sobie właśnie wejść w internet czy na YouTube i po prostu pośledzić, jakie tam ludzie wyłapują smaczki, bo to naprawdę jest imponujące. Teorii fanów pojawiło się naprawdę mnóstwo, bo twórcy przemycają właśnie dla tych właśnie ludzi, którzy lubią eksplorować, którzy lubią zajrzeć w każdy kąt, przemycają masę, masę drobnych smaczków, czy to w postaci grafiki, czy to w postaci jakichś postaci drugoplanowych, które teoretycznie nie mają nic wspólnego z główną fabułą, a jednak, a jednak mogą mieć y, jakieś znaczenie w tej całej historii. Y, jakieś y, pojawiające się kolory, tak? Czyli mam tutaj też do czynienia z symboliką kolorów, głównie z, z, z błękitem, który, który coś, coś, coś prawdopodobnie znaczy w tym, w tym całym zestawieniu. Y, nawiązania do przepowiedni Indian Hopi o końcu świata i masę, masę, masę innych różnych teorii, a naj-, najzabawniejsze, a może najciekawsze w tym wszystkim jest to, że większość tych teorii ma solidne podłoże w tym, co serwują twórcy, tak? Czyli oni umiejętnie yy, szafują tymi różnymi tam przesłankami, które, z których te teorie mogą wynikać i to mi się podoba. Nie wszystkie z tych teorii mogą znaleźć potwierdzenie, ale są bardzo solidne podstawy mają. No oczywiście nie brakuje też
Czyli takie okruszki po prostu na drodze zostawione.
tak, nie, nie brakuje też tradycyjnych takich y,
Easter eggów.
Easter eggów i tak dalej, ale te okruszki, no, coś poskładane z tych, z tych puzli, z tych, z tych, z tych elementów, coś, coś może interesującego wyniknąć. I tutaj jeszcze wracając do odcinka pierwszego, który pozornie, tak jak już wspomniałem, jest jakimś takim zaczynkiem do, zaczynkiem do stworzenia serialu dla nastolatków, tak? Ale w momencie, kiedy już upłynęły te trzy, trzy odcinki i kiedy przeczyta się właśnie, czy obejrzy różne filmiki od storiami fanów, którzy odnajdują właśnie w tym pierwszym odcinku różne tam smaczki, które mogły umknąć bez znajomości, bez kontekstu, które pojawia się w, w kolejnych epizodach, wówczas to wszystko zaczyna nabierać sensu i z przyjemnością warto by było wrócić po zakończeniu całej tej przygody, warto by było wrócić do pierwszego epizodu i jeszcze raz sobie to wszystko tam przeanalizować lub ewentualnie właśnie za pomocą tych wszystkich teorii fanów. No jest to bardzo fajne, tak jak już wspomniałem z Lost, łączy to to, to z serialem Lost, łączy to to, że właśnie twórcy też tam umiejętnie, niekoniecznie miało to wszystko sens, tak? W Lost, tak? Niekoniecznie wszystko zna...
No w Lost nic nie miało sensu już w pewnym momencie.
No właśnie, niekoniecznie wszystko znalazło potwierdzenie w finale, ale pozwalało, dawało ludziom, dawało, dawało widzom możliwość interpretacji, tak? Swoich. I tu mam podobną sytuację, całkiem podobną i, i, i bardzo fajny sposób to się wszystko zazębia. No oczywiście nie brakuje teorii klasycznych, czyli oni wszyscy nie żyją, albo to jest jej sen, więc, <laughs> więc to, to akurat pomi-, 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 pomijmy milczeniem. Ale jest kilka naprawdę bardzo fajnych teorii i duży szacunek dla, dla, dla graczy, że chce im się, że chce im się tego typu analizy przeprowadzać, bo to naprawdę budzące szacunek teorie się pojawiły i, i to jest takie drugie życie tej gry, tak? Najpierw za-, warto zagrać w epizod, a później sobie poświęcić drugie tyle czasu na przeanalizowanie tego, co tw-, co, co gracze odnaleźli i, i w jaki sposób połączyli to z poprzednimi wydarzeniami. Więc no, jeżeli chodzi jeszcze szybciutko o samą rozgrywkę, już o tym mówiłem wcześniej i pisałem, no trzeba się pogodzić z tym, że Telltale już wprowadziło niejako nowy gatunek do, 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 do tej puli gatunków gier, tak? Więc tutaj mamy coś, z czym się trzeba po prostu pogodzić. Zaczynając po prostu grę w Life is Strange, wiemy, z jakim rodzajem gry mamy do czynienia. Nie ma tu za dużo do roboty, aczkolwiek jest i tak dużo, dużo więcej do zrobienia niż to by jest w ostatnich produkcjach Telltale, czyli mamy tutaj troszeczkę kombinowania, troszeczkę zabaw z czasem, tak? Które, które wprowadza dość taki nowy, nowy element do tej mechaniki całej decyzji, gdzie możemy te kluczowe decyzje lub te mniejsze decyzje cofnąć, tak? Jeżeli chcemy. Niekoniecznie, niekoniecznie to się akurat opłaca, ale, ale czasami możemy po prostu wycofać się z tych takich ważnych wyborów, które są zaznaczone przez grę, tak? Więc, więc to albo godzimy się na to, albo, albo po prostu w takiej gry nie gramy. No, no jest to interaktywny serial, jak już kilka razy wspomniałem, więc, więc tutaj akurat yy, no, nie możemy akurat na to narzekać, tak? Po prostu jest to ten typ gry, jeżeli nie lubimy tego typu gier, no to po prostu po niej nie sięgamy, tak? No i tyle ode mnie. Ja czekam bardzo na, na, na dwa kolejne epizody. Mam nadzieję, że, że ty też zagrasz trzeci epizod i podzielisz moje, moje zdania, ale wiem, że ty nie lubisz właśnie tych teorii fanów. Znaczy nie tyle nie lubisz, to po prostu chcesz swoją własną y, opinię wyrobić sobie, tak? Na ten temat.
Znaczy to nawet nie o to chodzi, tak jak powiedziałeś, że nie lubię, tylko bardziej jest kwestia tego, że niestety z tego typu teoriami zawsze jest to, że część tych informacji zapada ci w pamięci po tym, jak grasz już w kolejny odcinek, albo nawet po prostu sobie odpalisz save'a, żeby tam sprawdzić parę rzeczy, to ci się zaczyna to trochę mieszać, więc wolę na czysto sobie pograć, a poza tym ja chyba jednak zdecyduję się mimo wszystko poczekać na wszystkie epizody, bo prawdę powiedziawszy dużo czasu minęło od ostatniego momentu, jak grałem w to i czuję, że wygodniej będzie po prostu po kolei, odcinek po odcinku sobie zakończyć tą gierkę, kiedy już będą wszystkie epizody. Ale to mówię, jest moje podejście, ja po prostu nie lubię tak na raty grać.
No ja mimo wszystko zachęcam wszystkich już teraz nawet po sięgnięcie po Life is Strange, bo moim zdaniem jest to produkt zdecydowanie o kilka klas lepszy o, niż ostatnie produkcje Telltale, które jak wiemy jadą ostatnie ich gry to, to tak, wszystko na jedno, na jedno kopyto, na, na starym, na starym przestarzałym silniku, który, który po prostu, no mam też pewną odmianę, tak, od tych szaroburych y, grafik, które spotykamy akurat w przypadku produkcji Telltale.
Na renomie. I na marce. Silniku.
Jest tutaj y, silnik również prosty, niezbyt skomplikowany, ale jednak y, jakieś takie mm, bardzo filmowe ujęcia tego, ty, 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 tych scen potrafią czasami nawet zauroczyć w niektórych momentach, więc
Akurat dla mnie elementem, który sprawia, że Life is Strange bardziej mi się podoba wizualnie od Telltale Games, to praktycznie sam design, bo w Telltale to jest ten zawsze taki cel shading, który czasami pasuje, czasami nie. A tutaj jest tak komiksowo, bym powiedział, pod pewnymi względami, ale w takim dobrym stylu komiksowym, czyli tak jakby faktycznie ktoś wiedział, jak narysować pewne kadry i tylko je zanimować odpowiednio i nie ma tego właśnie cel shadingu takiego na siłę trochę wrzuconego. Tutaj on jest bardzo delikatny, taki prawie niezauważalny momentami, taka cała ta stylistyka mi się bardziej podoba. Ale to mówię, to jest kwestia gustu, tak? Więc dobra, Randall zachęca, poleca, poczuł się małą dziewczynką znowu. Więc teraz coś dla starszych, czyli od lat osiemnastu.
z miłości w nienawiść, jak, jak mawiał poeta.
No, coś w tym jest, szczególnie, że tytuł gry można właśnie przetłumaczyć, a w zasadzie powinno się przetłumaczyć jako właśnie nienawiść, złość, czyli Hatred. Bardzo kontrowersyjny tytuł, przynajmniej w teorii, w praktyce polemizowałbym z tym, ale jak to się ładnie mówi, nieważne co mówią, ważne, że mówią i tym właśnie sposobem gra, która jest bardzo przeciętna i bardzo niedopracowana, zyskała sobie dosłownie armię psychofanów, bo szczerze powiedziawszy, z tego co widzę, to ludzie jej bronią na każdym froncie niemalże głosów, które faktycznie są szczere i takie, nie wiem, jakby to delikatnie ująć, rzeczywiste, nie wiem, stąpające po ziemi mocno, to tak jest coraz mniej, ale powoli ich liczba rośnie. To jednak dużo osób strasznie tej gry broni, a szczerze powiedziawszy moim zdaniem nie ma czego tutaj bronić, bo jest kilka elementów, które faktycznie zostały dobrze zaprojektowane, ale wszystko inne zupełnie się nie trzyma kupy, a najgorsze jest to, że nie wiem, ale jeżeli w strzelanicy, gdzie tak naprawdę chodzi o zabijanie i czystą frajdę z tego, żeby sobie postrzelać, pobiegać, nie ma tej zabawy, nie ma tego uczucia, że o kurde, jak fajnie się strzela, tak jak w starych gierkach niektórych tego typu notabene to się odpalało i tak, o kurde, fajnie, pozabijam sobie, tak? A tutaj to tak biegamy, strzelamy, tak coś się dzieje, ale w sumie z drugiej strony żadnej jakiejś takiej, nie wiem, emocji nie ma praktycznie rzecz biorąc. Te wszystkie takie kontrowersyjne i negatywnie nastawiające ludzi do tej gry sceny to wcale nie są takie brutalne, prawdę powiedziawszy, ludzie, którzy widzieli Mortala i kilkanaście innych gier, to tak po prostu mech, dosłownie. Nie ma tutaj nic, czym praktycznie można by straszyć dzieci, czy coś w tym stylu. Szczególnie, że jest opcja wyłączenia tych takich dodatkowych cutscenek właśnie z bardziej graficznym przedstawieniem tych ujęć, ale tak naprawdę nic w nich nie ma. To, że ktoś dostaje kulkę w łeb, albo że, nie wiem, podrzane jest mu gardło i tak dalej, no bez obrazy. Widzieliśmy to już setki tysięcy razy i tutaj nie jest to jakoś specjalnie tak straszne albo tak rzeczywiste, szczególnie, że grafika jest tak specyficznie zrobiona w odcieniach czerni i bieli, taka grayscale'owa wszystko jest.
Mhm.
Jest kilka fajnych elementów, ale naprawdę dla mnie to jest idealny przykład, jak powinien działać marketing, czyli jak się nie napracować, żeby zarobić, bo wystarczyło zrobić jeden trailer specjalnie pod publiczkę, wszystkie zachodnie serwisy i kilka polskich oczywiście rzuciło się na to na zasadzie bait clicka, no bo musimy ponarzekać i tym podobne. Zrobili dzięki temu darmową reklamę, dzięki czemu też gra wróciła na Greenlighta. Co prawda G O G dalej nie chce robić dystrybucji tego tytułu i w sumie mu się trochę nie dziwię, bo nie jest to coś, czym warto się chwalić w swoim portfolio gier, naprawdę. Moim zdaniem gra jest bardzo kiepska i zupełnie niepotrzebnie jest tak broniona przez ludzi. Podejrzewam, że to jest kwestia czystego hype'u, tak? Ktoś im wmówił, że nie mogą grać w takie gry i teraz będą jej bronić, chociaż nie są w stanie zauważyć praktycznie rzecz biorąc, nic w tej grze tak naprawdę nie ma, ale więcej, dogłębniej będzie w kolejnej diagnozie, ponieważ kolega Karnaś także pograł.
Mhm. No ja nie grałem, ja nie grałem akurat, więc się nie wypowiem. Chciałem tylko ciebie zapytać, czy... Mam taką, takie pytanie generalnie, bo przyszło mi do głowy.
Czy po prostu gdyby ta gra miała jakiś inny pomysł na siebie, nie taki tylko, że szokowanie tą, tą brutalnością, tak, powiedzmy, bo, bo, bo ona ma potencjał, tak?
Mhm.
Mi się wydaje, że tam był jak trochę pary poszło jednak w gwizdek, zrobienie z tego najbardziej brutalnej gry na świecie, tak? Taki <laughs> może zamysł był ich. I, bo, bo widziałem filmiki tam z rozgrywki i po prostu, wiesz, jest, jest, jest dość fajnie, efekty świetlne były, podobały mi się, podobało mi się to zniszczenie, wiesz, że można praktycznie wszystko wysadzić, rozwalić, więc to też było fajne.
No, bez przesady.
Czegoś takiego w tego typu grach jeszcze nie widziałem do tej pory.
Nie no, destruktywne otoczenie faktycznie jest fajnie zrobione, to trzeba przyznać. Ogólnie problem polega na tym, że wszystko to, co widzimy w tej grze, jest naprawdę całkiem pomyślane. I design, i ułożenie tych lokacji, i praktycznie wykorzystanie kolorystyki, że tylko wybrane elementy są faktycznie kolorowe, tak jak te lampy od samochodów, czy jakieś tam neony i tak dalej. To to jest bardzo fajny pomysł, bardzo fajnie to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o kwestię stylistyki. Nawet ten taki efekt filmowy, te takie, wiesz, kaszka, grain, jak to zwał, tak zwał, to też tutaj pasuje, tylko problem polega na tym, że pod tym wszystkim nie ma tego, co jest moim zdaniem w grach najważniejsze, czyli gameplayu tak naprawdę.
Mhm.
Większość rzeczy, które tam się robi, to jest na zasadzie, o, zobaczymy co będzie. E, dobra, to ja animację już widziałem, o, biegnę tutaj. E, takie sobie. Praktycznie rzecz biorąc, nie ma tutaj jakiego elementu, który by łączył wszystko to w jedną spójną całość. To jest tak, że po prostu graficy zrobili swoją robotę i to fajnie wygląda. Programiści dali ciała z wieloma elementami, naprawdę. Sterowanie jest tragiczne i na padzie, i na klawiaturze. Po prostu nie wyobrażam sobie, jak taki element można zepsuć, szczególnie, że to jest gra, która praktycznie rzecz biorąc polega głównie na tym, czyli na strzelaniu, tak? Więc to jest element, który powinien być na samym początku przygotowany, dopieszczony i dopiero potem ewentualnie dorzucać do tego jakąś otoczkę, bo szczerze powiedziawszy, jak mamy dobry system strzelania, walki i tam, nie wiem, cokolwiek, jak zwał, tak zwał, to wtedy możemy do tego robić grę. A kiedy skupiamy się na tym, że zrobimy grę i będzie ona wyglądała taka i będzie brutalna, a potem się okazuje, że najważniejszy element jest po prostu słaby, tak? Słaby.
Mhm.
Jest wiele gier, które były robione przez mniejsze studia i z gorszą grafiką i tak dalej, ale miały ten element główny opracowany prawie że do perfekcji. Tak jak zresztą ludzie z Platinum Games, oni mówią, że zawsze jak robią grę, to się najpierw skupiają na tym, co jest najważniejsze, czyli jeżeli to będzie bijatyka, to skupiają się na systemie walki i dopiero potem do tego wymyślają resztę rzeczy. Jeżeli system byłby dobry, to w tym momencie mogliby na tym silniku robić praktycznie rzecz biorąc co roku kolejną gierkę tego typu i byłoby na to wzięcie. Tylko mówię, system musi być dobry, a kiedy główny element ci nie sprawia frajdy, to tak naprawdę, no co, pograsz dla szoku? Na złość ludziom będziesz odpalał tą gierkę, że o, patrzcie, jakie to jest brutalne, dorosłe, edgy, dark, mature i tym podobne. No sorry, nie, bo to tak nie działa. Więc to jest kwestia po prostu podejścia. Moim zdaniem niestety Zachłysnęli się trochę chłopaki tam sukcesem, jeżeli chodzi o kampanię reklamową i spoczęli na laurach, a moim zdaniem akurat lepiej było po prostu, szczególnie po tej całej nagonce, faktycznie spiąć pośladki i zrobić z tego naprawdę fajną, dobrą, dopracowaną grę, tak żeby nie było żadnego argumentu przeciw, a tutaj się okazuje, że owszem, no kontrowersja była, gra jest, ale gdyby nie ta cała taka kampania, jeżeli tak to można nazwać, to sorry, ta gra by przeszła bez echa, zupełnie rzecz biorąc, nikt by o niej teraz praktycznie nie gadał, nie pamiętałby o niej.
No tak, ale widzisz, z, z drugiej, z drugiej strony pamiętasz rezerwowe psy, o których mówi się do tej pory, a również były kiepską grą.
Miałaby może tydzień żywota i tyle.
Więc chyba cel został osiągnięty. <laughs>
Szczerze powiedziawszy, dopóki teraz nie powiedziałeś tego tytułu, to zupełnie nie pamiętałem go.
Nie pamiętałeś?
Dopiero teraz mi się przypomniało, że jeszcze w Secret Service mieliśmy jakiś artykuł o tym, wywiad i w ogóle kampania była.
Nie, no było w książce, nie tylko, nie tylko Wiedźmin było ostatnio w książce, a czytałem ostatnio biografię Tymona Tymańskiego, który też wspomniał, że rezerwowe gry, przepraszam, rezerwowe psy były grą kultową, <laughs> do której tworzył, tworzył muzykę zespół Kury, tak?
Psy. Tak, pamiętam. Też się wszyscy wtedy podniecali tym faktem. A wyszło na to, że ja w ogóle o tej grze już nie pamiętam. Dopóki byś mi teraz nie przypomniał i zakładam, że jeżeli nie przeczytałbyś o tej grze w książce, też byś nie pamiętał. Więc podejrzewam, że taki sam los spotka Hatred, ale mówię, głębsza analiza, a raczej diagnoza.
Tak. Więcej nienawiści w diagnozie. <laughs>
Oj, to będzie bardzo dobre określenie tego odcinka.
No, no cóż. No. Czyli to tak na, na podsumowanie, no, każdemu wolno kochać, nie każdemu wolno nienawidzić, tak?
No to w tym momencie cóż nam pozostaje. <laughs> Okej, dobra. Ty nasz romantyku redakcyjny.
No, obudził się we mnie poeta. <laughs>
Spokojnie, zaraz go zastrzelimy.
Dobra, zanim się pożegnamy, to jeszcze tutaj zaprosiłem was na oczywiście wspomnianą wcześniej diagnozę chyba. Możemy również zaprosić na, na kolejną diagnozę, w której będziemy zajmować się polską grą kolejną, czyli no właśnie, będziemy ogrywać w przyszłym tygodniu i postaramy się w przyszły weekend już coś, czymś was tam uraczyć, tak?
Kholat.
Jakimiś opiniami na temat tej gry, na którą ja przyznam, przyznam, bardzo czekam.
No, czymś to już praktycznie... Nie no, czymś to już żeśmy uraczyli.
Mhm.
Akurat niecały dzień temu robiłem stream, gdzie przez dwie godziny starałem się <laughs> nie zginąć zbyt często, chociaż na samym początku, przyznam się, było specyficznie, bo jeszcze nie byłem za bardzo oswojony z tym, jak się w to gra dokładnie, bo tam jest to dosyć, no, inna gra niż większość tego typu Walking Simulators.
Faktycznie można zginąć i to często, szczególnie jeżeli nie będziemy patrzeć, co nas otacza i nasłuchiwać, więc no jest to ciekawe podejście, nie powiem. A biorąc pod uwagę, że właśnie jestem niespecjalnie wielkim fanem tego typu gier, to sam fakt, że te dwie godziny siedziałem i grałem, o czymś znaczy chyba. Ale to tak jak kolega Randall powiedział, w kolejnym odcinku diagnozy, może w tomografie coś też pogadamy, a tymczasem zapraszam do przeczytania wywiadu, który jest na Grastroskopii na Games Division oraz w wolnej chwili do obejrzenia właśnie nagrania ze streamu. Jeżeli nie chcecie sobie spoilerować, to nie, ale jeżeli chcecie tak przynajmniej przeklikać, zobaczyć jak to wygląda, to jest dwugodzinny stream, można zobaczyć kilka ciekawostek, jest od początku, więc pierwsze dwadzieścia minut, maksymalnie pół godziny podejrzewam, nie będzie wielkim spoilerem, a potem, no to cóż. To był Tomograf, wydanie osiemnaste w H D. Dziękujemy za uwagę.
Do usłyszenia, cześć.